Hmm, kto tam puka? Już biegnę otworzyć. Witam, witam. To są pieniądze. Oto twoje zamówienie. Och, jakie ciężkie pudło. Co tam masz, sąsiadko? Zobaczmy. Aha, tu jest wszystko, co pozwoli mi stworzyć moje wymarzone łóżko. Wow, ile tu drewna! Szybko położę to na podłodze. Co ona tam kombinuje? Ojej, zanurkowała w tym pudle. Świetnie, to będzie moja barierka. Jaka ogromna! Super, prawie wszystko wyjęłam. No i oczywiście narzędzia. Oj, to bolało. Dobra, odstawię to pudło, przeszkadza mi. Co ona teraz robi? I architekt Mary bierze się do roboty. Okej, postawimy tak, a to tak. No całkiem nieźle. Już niedługo będzie bardzo ładnie. Jestem urodzonym budowlańcem. Piętrowe łóżko. Zawsze chciałam takie mieć. Ekstra. Teraz jej łóżko jest fajniejsze niż moje. Ale nie szkodzi, mam pomysł. Kupić, a teraz czekamy na kuriera. Oto i on. Witajcie, to dla was. Dziękujemy. Szybko wnieście to do środka. Gotowe. Wow, to jest piękne. A co myślałaś? Łóżko zamontowane, jeszcze trochę ozdób. Dodamy też światełka. I jakieś fotki, żeby kącik był jeszcze bardziej przytulny. No to co, włączamy? Wyszło świetnie. Wow. Aż ci kopara opadła, co sąsiadeczko? To kto teraz ma najfajniejsze łóżko?
Hmm.
Auć, to bolało. Co tam robi moja sąsiadka? Nie podglądaj. Hmm, co by tu wymyślić? Wiem. Muszę udekorować swój kącik wszystkim, co znajdę. Na przykład te zasłony są całkiem niezłe. O, i ten obrus też mi się przyda. Mimo że nie mam zbyt wiele kasy, to główka pracuje. Świetnie, wygląda super. Tak samo dobrze jak u Jennifer.
Aj! Mary, co ty tu rozrzucasz? Ojej, skąd masz takie fajne zasłonki? Teraz obrus pójdzie w ruch. Zrobię z niego świetny hamak. Wow, jest taki wygodny. Tak miło się w nim odpoczywa. Cześć, sąsiadko, jak leci? Jakoś tu nudno. Mam pomysł. Zaraz coś zamówię. Mary pęknie z zazdrości. Już biegnę. Dzień dobry, twoje zamówienie. Zainstaluj to tutaj, proszę. Robi się. Wszystko gotowe. Oto twoja zapłata. Dziękuję. Do widzenia. No hej, zapraszam wszystkich na imprezę do mojego pokoju. Cześć dziewczyny. Zobaczcie, jaki mam fajny domek. Jest rewelacyjny, Jennifer. I super przytulny. Urządzamy prywatną imprezę, nikt więcej nie może wejść. Czas zacząć zabawę. O, mam świetny pomysł. Do dzieła. Dobra, obrus. Teraz naczynia. I moi dobrzy, wierni przyjaciele. Co knuje moja współlokatorka? Podkręćmy muzykę. A, co się dzieje? Co ty na to, Mary? Podoba ci się? Koniec tego dobrego, popamiętasz mnie. Ochrona? Tak, chcę złożyć skargę na głośne hałasy w moim pokoju. O, to do mnie. Dzień dobry. W czym problem? Chodź ze mną, pokażę ci. Tu są. To one hałasują.
Okay.
Zaraz się tym zajmę.
Hmm.
Co tu się dzieje? Kim jesteś? Są skargi na wasze głośne zachowanie. Chyba wiem, jak rozwiązać ten problem. Proszę bardzo. W takim razie jestem skłonny przymknąć oko. Do widzenia. Ej, co to ma być? Mam kolejny pomysł. Zrobię swoją imprezę. Co ja tu mam? Fajny świecący globus. A teraz z tych krążków zrobimy coś ciekawego. Jennifer padnie z wrażenia. Świetnie. A teraz bierzemy i przyklejamy kawałki płyt C D do globusa.
Wow, super! Wspaniała kula dyskotekowa gotowa. Teraz imprezowy klimat będzie panował tu już na zawsze. A z reszty dysków zrobię dekorację na ścianę.
Mhm.
Super, mój pokój błyszczy. Teraz czas włączyć jakąś muzykę. I to na maksa. Co za impreza! Co tam się dzieje?
Hmm. Oh my.
O, patrz, u Mary też jest fajnie. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Cześć! Chcemy się z tobą zabawić. Co by tu jeszcze wymyślić?
Oh.
Wiem, mam fajne pudełko z żarówkami.
Hmm.
Są niesamowite. A teraz będę potrzebowała kabla. I proszę, łańcuch świetlny gotowy. Muszę go tylko powiesić.
What?
Co ona tam wymyśliła? Jak przytulnie! Uwielbiam swój pokoik. Dobra. Trzymaj się, Mary. Proszę wejść szybko.
Okay.
Musimy sprawić, żeby to miejsce nabrało blasku. Tak, tak, dokładnie to, co trzeba. Wszystko działa.
Oh, thank you.
Tu są pieniądze. Dziękuję. Jak fajnie. Lepiej niż u ciebie, co? Ojej, co się dzieje? A, to pożar! Mamy tu przecież gaśnicę. Zaraz opanujemy sytuację. Nie bój się. Wszystko jest pod kontrolą. Gotowe.
No!
Ale moje łóżko jest zniszczone. Przykro mi, Jennifer, ale zawsze możesz zamieszkać w moim domku. Dobra, chodźmy do ciebie. Moje miejsce też jest fajne, co? Tak, bardzo tu ładnie. Trzymaj, poznaj moich pluszowych przyjaciół. Znowu dostałam malutką porcję do bani. A ja jestem zadowolona ze średniej Milki. Spójrzcie, jaką mam ogromną czekoladę. A porcja Emmy to jakiś żart. Ale jako pierwsza będę ją jadła. I coś wymyśliłam. Przyda mi się do tego moja miniaturowa kuchnia. Wezmę garnek z półki i postawię go na kuchence. Wow! Sara, daj mi też spojrzeć przez lornetkę. Trzymaj. To takie słodkie. A teraz roztopię czekoladę i przyspieszę ten proces za pomocą łopatki. Dodam też mleko i zrobię pyszne kakao.
Już czujecie ten cudowny zapach? Okej, czas skosztować mojego miniaturowego arcydzieła. Właśnie w ten sposób, bo tak to się robi w wyższych sferach. Pyszne, ale bardzo mało. Ojej, Emma, no prawdziwa dama z ciebie. Przestań się śmiać, lepiej bierz się za swoją czekoladę. Z przyjemnością. Kocham czekoladę tak bardzo, że jestem gotowa jeść ją na śniadanie, obiad i kolację. O tak, nie mogę się oderwać. Julia, gdzie twoje maniery? Przepraszam, poniosło mnie. Teraz kolej Sary. Ej! Zjadłaś już swoją czekoladę. To jest moja. Pozbędę się opakowania. Nadszedł czas, aby zrobić z ciebie piękny czekoladowy domek. Najpierw wszystko wymierzę i można chwytać za piłę. Muszę wszystko dokładnie wyliczyć, żeby się nie pomylić. Na razie idzie mi bardzo dobrze. Dach jest gotowy, ściany też. Hurra! Zawsze marzyłam o domku z czekolady. Wow! To wygląda super! Dzięki. A teraz najlepsze. Degustacja. Wow! Idealna! Co tu się dzieje? Mam was, spryciule! Spadać mi stąd! Oreo, moje ulubione! Sara, ale masz żałosną porcję. Naprawdę nie mam szczęścia. No w końcu mi się pofarciło. Sara, teraz ja będę się śmiała z twojej porcji. Dobra, bez urazy, ty pierwsza. Okej, mam nadzieję, że nie zgubię tego ciasteczka w mleku. Ojej, wykrakałam. Muszę je jakoś wyciągnąć. Kurczę, nie dam rady wyciągnąć takiego maluszka ręką. Będę musiała wypić wszystko do ostatniej kropelki. O rany, troszkę przesadziłam. Jesteś taka zabawna. O patrz, tu jest twoje ciastko. Hurra, tak bardzo chciałam je zjeść. Mmm, pyszne. Julia, teraz ty. Mmm, co za zapach. Ja też wrzucę moje ciasteczko do mleka. Ale rozmieszam je słomką, żeby wyszedł mi koktajl. Pyszności. Z chęcią wypiłabym dokładkę. Ale dobre. Ups. Okej, Emma, zaczynaj. Alleluja, w końcu się najem. Ojej, jakie ciężkie. Nie zmieści się w szklance. Co robić? Chyba wiem. Muszę zmniejszyć ciasteczko, żeby zanurzyć je w mleku. Poradzę sobie z tym w mgnieniu oka.
Uwielbiam ten krem. Okej, gotowe. Teraz rozmiar Oreo pasuje do mojej szklanki. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tego niesamowitego smaku namoczonego w mleku ciastka. Mmm, jestem zachwycona. To było niesamowite. Czekajcie, to nie wszystko. Muszę dopić mleko o smaku ciasteczka. No, teraz jestem pełna. Nareszcie się najadłeś, żarłoku. Tylko cztery centymetry makaronu? Też spodziewałam się więcej. A ja jestem zachwycona. Wow, ale Julia ma porcję. Cieszy mnie to bardzo. Ojej, Sara, nie pęknij z przejedzenia. Przestańcie się nabijać. Ja zacznę i aby nie pobrudzić sobie rąk, użyję pałeczek. Pyszne. Teraz ja, tak? Jedzenie pałeczkami jest niewygodne. Lepiej jeść makaron po jednej niteczce. Widzicie, jak fajnie mi to wychodzi? Obudź nas, jak skończysz. Dziewczyny, już! Bum! Co się dzieje? Tadam! No nareszcie. Czekałam na swoją kolej. Jakoś dziwnie trzymasz pałeczki. Zaraz zrozumiecie, o co mi chodzi. Pałeczki to druty, a makaron to wełna. Wow, spójrz na to! Julia zrobiła szalik z makaronu. No i co sądzicie o moim szaliczku? Odlotowy. Stylowy i smaczny. Płatki z mlekiem to moje ulubione śniadanie. A ja mam średnie opakowanie, super! Co za szczęście! Dostałam gigantyczną porcję. Moja w porównaniu z twoją wygląda żałośnie. Dobra, spróbuję. Mmm, słodziutkie. Co? Tylko jedno kółeczko? No dobra, chociaż popiję mlekiem. Jedna kropelka? Do bani. Sara, teraz ty. Z radością. Uwielbiam płatki.
Amen.
Ale farciara. A teraz napiję się mleka. No i połączę płatki z mlekiem bezpośrednio w buzi. Fuj! Tak jest o wiele smaczniej. Emma, możesz zaczynać. E, chwileczkę. Muszę wziąć miskę. A to tak można było? Tak, wszystko zgodnie z zasadami. Kurczę, jakie ciężkie opakowanie. Wsypię płatki do miski i zaleję mlekiem.
Nice.
To dopiero porcja. Mleko jest takie ciężkie, żebym tylko się nie przewróciła. Udało się. A teraz najprzyjemniejsza część.
To istne smakowe szaleństwo. Mega pyszne. Dałaś radę. Brawo!
Co to jest? O nie, Nicole, to galaretka miodowa z czerwoną papryczką. A Julie ma galaretkę o smaku lodów Baskin Robbins. Phoebe dostała galaretkę ze strzelającymi cukierkami. Tak, Nicole ma największego pecha ze wszystkich. Zaczynaj. Mówicie poważnie. Dobra, niech będzie, spróbuję. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt ostre. Mmm, wow, taka przyjemna ostrość. I mam fajny, ognisty oddech. Podoba mi się. Chcę więcej. To nie jest chyba dobry pomysł. Dziewczyny, spodobało mi się. Ojej, ojej, cała buzia mi płonie. Ty dokąd, Nicole? A, w całej buzi mnie pali. Czuję się, jakby w moim żołądku płonął ogień. O, basen, to jest to. Uff, wspaniale, czuję się o wiele lepiej. Można wracać do dziewczyn. Gdzie jest Nicole? O, jesteś. Wszystko w porządku. Tak, teraz twoja kolej. Z przyjemnością spróbuję. Mam coś pysznego.
Interesting.
Tak, wyciskamy galaretkę i próbujemy. Mmm, ale te cukierki fajnie strzelają w buzi. To jest świetne. Phoebe, jesteś pewna, że masz wszystko pod kontrolą? Nicole, daj mi wiadro. Trzymaj. O, tak jest o wiele lepiej. Ała, auć! To było naprawdę mocne, ale już po wszystkim. Teraz kolej na Julie. Tak, spróbujmy. Mam galaretkę o smaku moich ulubionych lodów. Jest taka ładna. Mmm, jest pyszna, ale bardzo zimna. Brrr, ale fajna. Ja też chcę spróbować. Ojej, z każdym kęsem robimy się coraz chłodniej. O nie, dziewczyny, ratujcie! O nie, biedna! Wiem, co robić. Ogrzejmy Julie suszarką do włosów. Tak, udało się. Bardzo dziękuję. Nicole, co ty robisz? Rozmrożę Julie przy pomocy miotacza ognia. Nicole, nie trzeba, już się rozmroziłam. Stójcie, nie powstrzymacie mnie. Tym razem Nicole ma miodową galaretkę o smaku coli. Julie ma super kwaśną galaretkę, a Phoebe ma prawdziwą galaretkę miodową. Dziewczyny, mogę być pierwsza? Hurra! Wyciskamy.
Wow, ale fajnie się ciągnie. Mmm, jest niewiarygodnie pyszna. Co? Już prawie się skończyła. Zostało jeszcze trochę na dnie. Spróbuję dosięgnąć tam językiem. E, nie udaje się. O matko, mój język utknął. Dziewczyny, pomocy. Dalej ciągniemy, ciągniemy. I jeszcze trochę. Ała! Udało się. Moje czoło. Co się stało z moim językiem? Muszę go włożyć z powrotem. Ach, tak jest o wiele lepiej. Przestańcie się śmiać i próbujcie swoich. Hmm. Dobra, jestem gotowa. Galaretka wygląda apetycznie, ale jest pewnie mega kwaśna. Mmm, fajna. Wykręca twarz, ale nie mogę przestać tego jeść. To jest takie dobre. Zostało tylko trochę. Mniam, mniam. Zjadłam wszystko. Y, ojej, aj, aj, oj. Co się dzieje z Julie? Co za interesujące ruchy. Więc to jest taniec, nieźle. Nicole, przyłączaj się. Urządzamy dyskotekę. Dawno nie widziałam tak porywającego tańca. Dziewczyny, jesteście takie zabawne. Dobra, spokój. Phoebe, próbuj swojej galaretki. Z przyjemnością. Wow, wygląda tak apetycznie. I smakuje rewelacyjnie. Dziewczyny, wydaje mi się, że galaretka miodowa jest najlepsza na świecie. Ojej, Phoebe, tam jest rój pszczół. Co? To przecież tylko nieszkodliwe pszczółki. Wiem, jak się ich pozbyć. Trzeba spryskać je sprayem na owady i po sprawie. Phoebe, mam dla ciebie złe wieści. Problem się nasilił. Ale wiecie, że zawsze jest jakieś rozwiązanie. Ups, skończył się spray. Hej, pszczółki, porozmawiajmy. Ojej, nie, nie, nie. Trochę zakręciło mi się w głowie. Położę się na chwilkę. Pszczółki, zabierajcie galaretkę i zostawcie nas w spokoju. Uf, było blisko. A co to za smakołyki tym razem? Phoebe ma miodową galaretkę z Fanty. Nicole ma galaretkę z żelków Haribo. A biedna Julie ma galaretkę z brokułów. Chętnie zacznę pierwsza. I tak, wyciskamy. Hej, co jest nie tak z moją butelką? To dziwne, zwykle tak nie było.
Oh my.
A, to nie galaretka, to żelki. Ale super. Nigdy wcześniej nie próbowałam żelkowej butelki. Jest przepyszna. Nicole, teraz ty. Za jakie grzechy? Nie chcę żelków z brokułami. Wydaje mi się, że to najgorsze połączenie na świecie.
Tak, miałam rację. Co za koszmar. Dobra, muszę to jak najszybciej skończyć, żeby na zawsze o tym zapomnieć. Ostatnie kęsy i skończyłam. Wow, co z moimi ramionami? Stają się coraz większe, moje mięśnie rosną jak na drożdżach. Ale super! Jestem teraz taka silna. Więc mama miała rację. Mówiła, że jeśli będę jeść warzywa, to będę silna. Auć! I ja też mam żelkową butelkę. Fajnie. Mm, jest bardzo smaczna. Julie, przestań machać tym wielkim ciężarem. Oddaj go. Oj, jest taki ciężki. Ech. Tak lepiej. Mam pomysł. Zaraz wszystko wam opowiem. Nabijamy butelkę na szpikulec, a następnie bierzemy palnik i troszkę ją przypalimy. Tak, to będzie bardzo smaczne. Nicole, mam dla ciebie złe wieści. Twoja butelka się roztopiła. O nie! Faktycznie się roztopiła i zrobiła się z niej jakaś nieapetyczna papka. Ale mimo wszystko zaryzykuję i spróbuję. Mmm, całkiem niezłe. To jest jednak bardzo dobre. Ta papka tak fajnie się ciągnie.
My God.
Nicole, to wygląda okropnie. Galaretka o smaku Nutelli, a Julie ma o smaku Huby Buby. A co ma Nicole? O nie, czy to karma dla psów? Współczuję. Dobra, spróbuję, ale tylko trochę. Ojej, nie mogę tego wycisnąć, trudno, nie da się. Nie, tak łatwo ci się nie upiecze, pomogę ci. Zobacz, jak ładnie się wycisnęło, próbuj. Yy, dzięki, Julie. Fuj, to obrzydliwe. Hał, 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 hał. Wow, Nicole zaczęła szczekać. Tak, tak zadziałała na nią karma dla psów. To nawet zabawne. Ciekawe, czy wyje też do księżyca? Tak, wyje. Widzę, że galaretka z psią karmą coraz bardziej jej smakuje.
Oh.
O, patrzcie, jaki słodki piesek przybiegł na zapach psiego jedzenia. Częstuj się, jestem pewna, że Nicole się z tobą podzieli. Brrr, odejdź od mojego jedzenia, nie wolno. No nieźle. Phoebe, teraz ty. Z przyjemnością. Moja galaretka z nutellą na pewno będzie przepyszna.
Wow, jaka dobra! O, mam pomysł. Zrobię tosty z nutellą. Wiem, że to nie jest klasyczna Nutella, a galaretka, ale to i tak będzie pyszne. Przykrywamy drugim tostem i próbujemy. Po prostu bomba. Fajny pomysł, Phoebe. Dzięki. Normalnie palce lizać. Teraz ty, Julie. Dobrze, już najwyższy czas spróbować moje galaretki o smaku huby buby. Przepyszna. A teraz nadmucham balona. Fajnie wyszło. Jeśli zjem więcej galaretki, to wyjdzie mi jeszcze większy balon. Zaraz wam pokażę. O tak, teraz mamy prawdziwą piłkę. Dziewczynki, ale fajnie bawicie się piłką. Aha, o nie! Balon pękł, jestem teraz cała w gumie. Co za koszmar. Fuj. Nowe smaki galaretek, zobaczmy. Phoebe ma okropną galaretkę z rybą, a Julie ma świetną galaretkę ze Skittlesami. A Nicole ma butelkę galaretki z żelkowymi oczami. Nawet na mnie nie patrzcie, nie będę tego jeść. Za jakie grzechy! Dobra, będę musiała spróbować tego paskudztwa. Dziewczyny, to jest obrzydliwe. To najgorsza galaretka, jaką kiedykolwiek jadłam. Fuj, okropna. I mam jej tak dużo. Już zrobiłam to. Uff. Ojej, przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. Ale śmierdzisz, Phoebe. Co za okropny smród. Zaklejmy jej usta, żeby już więcej nie bekała tym okropnym smrodem. Och, już lepiej. Dobra robota, Nicole. Mogę teraz ja. Hurra! Ta galaretka ze smakiem Skittlesów musi być mega pyszna. Dokładnie, jest świetna. E, ojej, co się dzieje? Nieźle, moje ręce zrobiły się tęczowe. A ciekawe, co się stanie, jeśli zjem więcej. Jakie słodkie. Wow, jestem cała tęczowa. Super. Naprawdę fajnie. Nicole, teraz ty. Dobra, spróbujmy. Wyciskamy galaretkę. Nie wychodzi. O, mam pomysł. Założę rękawice Hulka. Da mi więcej siły.
Położymy butelkę poziomo i wyciskamy. O tak, teraz się wyciska. Galaretka z żelkowymi oczami wygląda rewelacyjnie. A w smaku jest po prostu nieziemska. Nicole, a może podzielisz się z dziewczynami? Nie? Ale jesteś. I ty nazywasz siebie ich przyjaciółką. Ale to nic, niech je sama. Naprawdę wszystko zjadłaś? Niewiarygodne. A co się stało z twoją twarzą? Wyskoczyło ci bardzo dużo oczu. Co za koszmar! Nicole stała się mutantem. A, pomocy! Dziewczyny, uciekajcie jak najszybciej!